Przypomnijmy, w ubiegłym roku trwał remont wnętrza muzeum.
Udało się zrealizować naprawdę szereg niezwykle istotnych prac. Wśród nich między innymi wymiana wszystkich okien w budynku, to prawie pięćdziesiąt okien, które są wymienione oczywiście na okna drewniane, bo tylko takie dopuszcza konserwator zabytków. Zresztą cały ten wielki projekt, jaki realizujemy, prowadzony jest pod czujnym okiem konserwatorów zabytków i, i, i bardzo dobrze, bo wydaje mi się, że, że służy to obiektom zabytkowym. Także prawie pięćdziesiąt okien, w tym te wielkie, które są w arkadach, w sali koncertowej. Podobnież cała instalacja grzewcza, która była wyrwana ze ścian, wstawione są nowe grzejniki, też w podobnej liczbie. Wycyklinowano sześćset pięćdziesiąt metrów kwadratowych podłóg, pomalowane są dobrej jakości lakierem, trzema warstwami. Pomalowane są wszystkie pomieszczenia. Dodatkowo rozbudowany jest magazyn na trzeciej kondygnacji. Mamy więc środek zrobiony moim zdaniem bardzo dobrze.
W tym roku przyszedł czas, by odświeżyć elewację budynku.
Po długim czasie, oczywiście ona w międzyczasie była reperowana, była malowana, ale niestety czas biegnie nieubłaganie, a przypomnijmy, że ten budynek, ten wspaniały obiekt, w którym jesteśmy, ma już prawie czterysta lat. To dawny klasztor sióstr zakonnych Bernardynek i od lat sześćdziesiątych pełni funkcje muzealne i konkretny remont temu obiektowi zdecydowanie już się należał.
Obecnie trwają prace przygotowawcze przed nałożeniem nowej warstwy tynku, a następnie budynek zostanie pomalowany. Częściowo odnowione będą fundamenty oraz uporządkowana zostanie sprawa odwodnienia. Nowy wygląd zyska też muzealny taras, który obecnie jest wyłączony z użytku.
Nasz taras to sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych pięknego tarasu z widokiem na planty miejskie, miejscem, gdzie mogą odbywać się, moim zdaniem, niezwykle interesujące spotkanie z dziećmi, z młodzieżą, z dorosłymi i w dzień, i wieczorem, przy dobrej oczywiście aurze pogodowej. Więc żeby zrobić ten taras właściwie, a z tarasami zawsze są problemy, bo najczęściej coś przecieka, gdzieś są jakieś problemy, jakieś słabe punkty, to zakładano różne warstwy w międzyczasie. Tych warstw nazbierało się bardzo dużo. Niestety one stworzyły ogromny ciężar i teraz chcąc zrobić kolejne wylewki, by założyć odpowiednią powierzchnię tego tarasu, <laughs> to niestety musimy zerwać te wszystkie wylewki, które są już tam wmontowane, plus niestety wiecznie wyciekającą smołę spod tego tarasu, bo proszę sobie wyobrazić, że w okresie letnim cały czas smoła wyciska się i zalewa nam okna. Tak dużo jej kiedyś tam właśnie do środka włożono. I ten taras na pewno będzie służył wszystkim nam, wszystkim mieszkańcom miasta i osobom, które będą odwiedzały muzeum.
Remonty trwają także w filii muzealnej mieszczącej się w Ożarowie.
Tam przede wszystkim remontujemy kamienicę, która do tej pory właściwie jest pustostanem. Przez wiele lat w tej kamienicy nic nie mogliśmy zrealizować, bo nie mieliśmy pieniędzy na generalny remont. A ten remont to naprawdę wielkie przedsięwzięcie, wymiana dachu, dach będzie ceramiczny, remont wnętrz, wzmocnienie stropów, bo niestety, niestety są to stropy drewniane, one wymagają specjalnych wzmocnień, specy-, specjalnych ochron przeciwpożarowych, dodatkowych, całego systemu takich technicznych rozwiązań, które spowodują, że będziemy się w tym obiekcie czuli bezpiecznie i nic nam na głowę nie spadnie. Ale oczywiście rozbieraliśmy taras, taras, który jest z, z przodu, przed kamienicą wysunięty, on był rozebrany i jest całkowicie zrekonstruowany, dokładnie w tych samych miejscach, w tych samych parametrach. Pod tarasem będzie węzeł grzewczy, natomiast taras będzie stanowił miejsce, gdzie być może, jeżeli koncerty trafią akurat na fajną pogodę, raz, dwa razy w roku, trzy razy w roku, zobaczymy jak to będzie w przyszłym, jak to się będzie działo w przyszłym roku. Takie koncerty mogą odbywać się również na powietrzu, bo tam y, mamy plan, żeby nisza, która jest niszą naturalną, tworzącą jak gdyby swoisty amfiteatr i ten taras, taras wkomponowuje się jak gdyby w ten, ten amfiteatr, y, y, zrobić takie miejsce koncertowe, miejsce spotkań. Wydaje mi się, że jest to y, świetny pomysł.
Prace realizowane są w ramach projektu tak zwanego szlaku bursztynowego i wraz z odnową zewnętrznej elewacji obiektu zamkną się w kwocie ponad miliona złotych.
Stowarzyszeniem, które jak gdyby dało ten wielki zaczyn i zrobiło ten wielki krok milowy, żeby pozyskać środki, to jest Polski Szlak Bursztynowy i ten projekt to projekt właśnie wzmocnienia szlaku bursztynowego i poprzez starostwo, które bardzo pomagało i poprzez Urząd Marszałkowski, pana marszałka poprzedniego i obecnego, te środki oczywiście są we właściwy sposób wydawane i oczywiście tutaj należy dodać, i to jest niezwykle ważne, że dwadzieścia pięć procent tego wkładu to wkład gminy Wieluń i dzięki przychylności poprzedniego pana burmistrza, obecnego pana burmistrza, radnych Rady Miasta Wielunia, te środki są zabezpieczone i możemy zdecydowanie powiedzieć, że pieniądze są dobrze wydawane na właściwe remonty.